Może pan dołączyć do mnie.
Dzień dobry.
Pan spokojnie. Cały czas koło Tak, tak.
Znowuż mi to tak źle filmuję.
Zapraszam.
Dzień dobry, jesteśmy w Gdyni. O godzinie szesnastej przejdzie tutaj Marsz Nacjonalistów.
Yy, tak, koło Ja sobie swoim samochodem podjadę tutaj do, na waszą wysokość i czekam na sygnał, tak, od pani. Tu za chwilę stanę.
Dobrze. A my jesteśmy tutaj przed nimi półtorej godziny, bo chcemy wskazać, że gloryfikujmy bohaterów, ale hańba należy się mordercom. Bury nie był bohaterem, Łupaszka nie był bohaterem, Ogień nie był bohaterem i wielu, wielu innych, którzy mordowali e, cywilów, mordowali dzieci, mordowali kobiety w ciąży, palili w stodole. Taka e, polityka nam się nie podoba i w związku z tym przed marszem Młodzieży Wszechpolskiej zrobiliśmy swój przemarsz ze swoimi hasłami, tak żeby społeczność tutaj lokalna zobaczyła, że są dwie prawdy i że ważne jest, żeby znać fakty. Tutaj na kartonach macie nasze hasła. Historia nie jest czarno-biała. Tak, tutaj są ofiary Łupaszki, Anna, lat pięćdziesiąt cztery, Natalia. W sumie, tak jak widzicie, w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery czterdzieści osiem wyklęci zabili ponad pięć tysięcy cywilów, w tym sto osiemdziesiąt siedem dzieci. Niektóre z dzieci to były niemowlęta. E, Jarku? Tak.
Witam. Witam. Halo, halo. Słychać?
Zrób głośniej jeszcze.
Halo? Chciałem przywitać na naszej demonstracji, od tego może zacznę, wszystkich ludzi spragnionych sprawiedliwości i prawdy historycznej.
Nie kręć się.
Witam wszystkie osoby, które przyszły no, wiedzione głosem serca i sumienia. Witam wszystkich z różnych organizacji, a w szczególności oczywiście przywitam sympatyków i członków KOD-u, bo jak wiemy, no, KOD pozostaje w, w awangardzie różnych słusznych ruchów społecznych pomorskich. Zgromadziliśmy się tu, żeby dać świadectwo prawdzie i zaprotestować przeciwko kreowaniu na bohaterów organizacji ewidentnie przestępczej, kryminalnej, nacjonalistycznej, a momentami nawet faszystowskiej, faszyzującej. Chodzi oczywiście o tak zwanych żołnierzy wyklętych, gdzie wiemy dobrze, że są to udokumentowane zbrodnie, zbrodnie tak na narodzie ukraińskim, jak na narodzie białoruskim, jak na narodzie polskim. Zresztą człowiek jest człowiekiem. Wiemy, że pod pozorem walki z komunizmem, pod pozorem walki z faszyzmem, gdzie zresztą się też często z faszystami dogadywali, bo ich wiele łączy, były różne obrzydliwe akcje, mordy, a nawet akcje podpadające pod ludobójstwo. Jesteśmy tutaj wszyscy, żeby zaprotestować przeciwko kreowaniu zbrodniarzy na bohaterów. Tutaj by trzeba jeszcze nawet sięgnąć do tego, że ci, którzy chcą czcić pamięć tak zwanych żołnierzy wyklętych, ludzi, jednostek militarnych obarczonych niesłychanymi zbrodniami, mordami na dzieciach, że nawet te ruchy, odwołując się do nauczania Kościoła katolickiego, warto, żeby wiedzieli, że Kościół katolicki już dawno temu, zgodnie ze swoimi zasadami, potępił wszystkie wystąpienia antypaństwowe, będzie przeciwstawiał się zawłaszczania i nadużywania uczuć religijnych w celach antypaństwowych. I Kościół katolicki potępił też, zgodnie ze swoimi założeniami, zbrodnie, o których mówimy. Obiecał zwalczać zbrodniczą działalność band podziemia oraz piętnował i ukarał konsekwencjami kanonicznymi duchownych winnych udziału w jakiejkolwiek akcji podziemnej antypaństwowej. Wbrew tym deklaracjom Kościół pozostaje głuchy, nie widzi tego, że do nauczania Kościoła i do Kościoła odwołują się ci, którzy nacjonaliści, a czasami wręcz faszyści, którzy próbują wykreować morderców z tak zwanych żołnierzy, spośród żołnierzy wyklętych na bohaterów. My zgromadziliśmy się tutaj, żeby zaprotestować. Przestępca, zbrodniarz, członek organizacji militarnej, która ma, który, który ma krew wielu dzieci, niewinnych osób, cywilów na rękach, po prostu nie może być bohaterem. A organizacja, która tolerowała, a właściwie nawet w swoim repertuarze miała tego typu zbrodnie, nie może być organizacją czczoną i nie może być organizacją inną niż uznaną za zbrodniczą. Tymczasem Środowiska, które rządzą, Kościół katolicki nie tylko pozostaje głuchy, próbuje kreować zbrodniarzy na bohaterów. Temu, przeciwko temu wszystkiemu chcemy zaprotestować, stąd nasze zgromadzenie ludzi, którzy chcą dać prawdę sumieniu i prawdzie historycznej. Dziękuję wszystkim przybyłym za to, że, że w niedzielę przyszliście tutaj dać wyraz swojej niezgodzie na kreowaniu zbrodniarzy na bohaterów. Może ktoś jeszcze chce coś powiedzieć? Ale ja już skończyłem. Więc ktoś chce jeszcze coś powiedzieć?
Chyba nie. Chyba co, pójdziemy, tak?
To idziemy.
No.
Tak.
Baner mu...
To formujemy teraz nasz, nasz, nasze przejście ulicą Świętojańską.
Tak. Baner musi iść z przodu, tak?
Ruszamy, tak? Panie Elżbieto, ruszamy.
Ale na ulicę idziemy, tak? Tak, idźcie tutaj. Przed pana, dobra. Ale przepraszam. Ale przepraszam bardzo, ale y, jest nas więcej niż dwadzieścia osób.
No. Z K M-u.
Mamy baner przygotowany specjalnie, który ma trzy metry. Jeśli chcemy być zauważeni, to...
Rozmawialiśmy.
No ale pan powiedział mniej niż dwadzieścia osób.
Proszę pana, ale my się prawem kierujemy.
I Z K M uruchomił komunikację.
My mamy prawo przejść ulicą.
No ale proszę pana, dlaczego pan wydał taką dyspozycję? No to to jest pana wina tak
Jak dlaczego?
My mamy prawo.
naprawdę.
Ilość ludzi, żeby zatrzymywać ruch, proszę pani.
Ale powiedział pan, że poniżej dwudziestu.
Mam pomysł na kompromis.
My mamy dwadzieścia osób.
Proszę zejść na chodnik.
Nie, no Ewa, weź zareaguj.
Ulicą, tak?
Tak, mamy zgłoszone tak wydarzenie i chcemy iść ulicą.
Proszę przestrzegać przepisów.
Poczekajcie chwilę. Poczekaj, nie, nie...
Widzisz, taka była prawda, teraz państwo chcą iść ulicą, no.
Nie, no było powiedziane mniej niż dwadzieścia osób, a mamy więcej niż dwadzieścia osób.
Policję mamy w tym kraju tak profesjonalną, że...
Odwołuję, daj Michała, jak będę mógł z nimi ruszać, tak?
Ale jakby, ale jakby pisiory coś robiły, to by wszystko było pięknie od razu.
A za chwileczkę pójdzie Młodzież Wszechpolska, też będzie dwadzieścia osób, no.
Proszę zejść na chodnik. Czekam na... Pani nie jest na chodniku. Teraz się wstrzymajcie chwilę, czekam na informację z Z K M-u, że jest bezpiecznie, jeżeli nie jadą trolejbusy.
No jak widzicie, teraz tutaj chcieli nas zepchnąć na, e, na chodnik, e, ale nie dajemy
Ale jakby inne środowiska protestowały, to to
Chodnik, chodzi pięć uczestników, proszę pana.
się, dlatego... No ale sam pan powiedział mniej niż dwadzieścia, jest nas więcej niż dwadzieścia.
nie bez powodu się zgłasza zgromadzenie, proszę pana.
No i, i ile?
No.
Trzy osoby tam szły.
To jest właśnie odbieranie nam tego prawa obywatelskiego.
Kurczę, ale w Gdańsku, w Gdańsku byłoby...
No właśnie, Ewa, powiedz parę słów.
I mamy prawo i to jest nasze święte prawo, żeby iść ulicą, jeżeli tak zaplanowaliśmy i powiadomiliśmy policję i władze.
Tak.
Ale właśnie to gdyńska policja, bo w Gdańsku byłoby inaczej zupełnie.
Tak, w zgłoszeniu jest.
Bo nie są obeznani z prawem y, obywatelskim.
Dokładnie.
Tak, bo w Gdyni, w Gdyni zbyt mało
Protesty. Tak.
Za, za półtorej godziny będzie tutaj marsz Młodzieży Wszechpolskiej.
odbywa się tego typu protestów, tak. A w zgłoszeniu było przecież, że idziemy ulicą.
Zobaczymy, ile będzie uczestników i czy będą mogli swobodnie poruszać się pomimo tego na ulicy.
Ale właśnie w Gdańsku, w Gdańsku nigdy nie było takiej sytuacji, nawet szliśmy w dziesięć osób, nie?
Zobaczymy, jak to będzie.
Bić się nie będziemy, ale prawo mamy i na pewno
No nie, pewnie.
Mamy prawo i tak, nie bić się nie będziemy, ale pójdziemy ulicą.
zgłosimy.
<laughs> Po prostu. No ja nie wyobrażam sobie, że mamy iść z trzymetrowym, e, z trzymetrowym banerem e, gdzieś chodniczkiem.
No nie, no tym się nie da.
No nie po to wydaliśmy tyle pieniędzy na nasz baner, żeby teraz go chować pokątnie.
Pojechał z Asią do dentysty, bo jej pod koronką z płodziąsło i na czternastą się na placu
Uważam, że to jest świetne hasło do wszystkich właśnie nacjonalistów.
Potem do nas dołączy.
E, odwołuję się z nim.
Betty jaka
Patriotyzm to jest miłość, a nacjonalizm to jest nienawiść.
Bo dla Trajki to nie jest problem, bo amatoriści mogą pojechać przez ten, przez schody za czwartego.
Także
Ale pan mi tego nie musi tłumaczyć.
Ale ja po prostu tak zauważam po swojemu.
Wiesiek, poczekaj sekundeczkę. Wiesiek, poczekaj. Zaraz pójdziemy, tak jak chcemy, no.
No dobrze, no ja z panem rozmawiam tylko, nie?
Jasne, tylko że w trakcie rozmowy z panią Elżbietą były inne ustalenia.
No tak.
Ja po tych ustaleniach,
Ale mówił pan poniżej
Jeżeli będzie mniej,
proszę, ja pani nie przerywałem.
dwudziestu osób.
Ja po tych ustaleniach yy, yy, ruch z, z kolegą Z K M został wznowiony na Świętojańskiej, a to jest znowu kłopot, tak?
jeżeli będzie nas mniej.
Ale pan e, nie policzył uczestników i zrobił pan to wcześniej. Pan wstrzy...
Ja mogę wszystkich policzyć i widzę, ile jest.
No, jest nas dwadzieścia dwie osoby. Wstrzymał pan, zanim się wszyscy zeszliśmy.
Zebrali.
Mogę zadzwonić na
Dwa, cztery, sześć, osiem.
No, czekam na sygnał od Arka, wiesz, że, że yy, komunikacja będzie puszczona objazdem, wtedy będziemy mogli ruszyć.
Musimy czekać teraz na to, żeby ruch ulicą został wstrzymany. Mamy prawo przejść ze swoim banerem ulicą Świętojańską, tak jak żeśmy to zaplanowali i zgłosili do urzędu.
Tak, Arku. Jak ty gotowy, to mówię Arku. Dobra, to powoli będziemy Świętojańską.
Może nie będzie to zbytnio liczny marsz, ale mamy, ma to dla nas duże znaczenie, żebyśmy szli dobrze widoczni, a nie żebyśmy cisnęli się gdzieś chodniczkiem, tak żeby nas nikt nie zauważył, a wręcz żeby nas przeklinano za to, że robimy taki tłok. Uważam, że pójście chodnikiem byłoby bardziej niebezpieczne niż jak przejdziemy szybkim krokiem przez ulicę, która zostanie zamknięta maksymalnie na pół godziny. A to ulica Świętojańska jest ulicą jednokierunkową. Um, po zaraz sto metrów dalej jest druga główna ulica, nawet mniej niż sto metrów, którą mogą być przepuszczane autobusy oraz, oraz ruch swobodnie. No, udało się. Udało się pomimo niechęci tutaj władzy, ale udało się i, i spokojnie sobie ruszamy środkiem, środkiem ulicy. Prawo. A nasz przemarsz będzie trwał trochę czasu. Nie będę już tutaj Państwu zabierała tego czasu i zakończę, zakończę i,
Idziemy, żeby... Idziemy, żeby zaprotestować przeciwko kreowaniu zbrodniarzy, tak zwanych żołnierzy wyklętych na bohaterów.
i dołączę się tutaj do uczestników. Udostępniajcie proszę, tak?
Tak zwani żołnierze wyklęci mają na sumieniu mordy na ludności cywilnej pochodzenia ukraińskiego, białoruskiego i polskiego. Trudno uznać